Munda cor meum acclavia mea Domine omnipotens, et evangelium tuum sanctum digna valeam nuntiare.
Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do Ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co widzieli i słyszeli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie. Staję tu dzisiaj, kochani, z pewną nieśmiałością, ponieważ pod wieńcem adwentowym jeszcze mamy portret świętej pamięci Ojca Świętego Benedykta.
który jest dla mnie niezwykłym wzorem i nauki, i głoszenia, i wiary. Modlimy się z całym Kościołem, prosząc o Boże miłosierdzie i pokój jego duszy, dziękując Panu Bogu za tę wspaniałą i jakże autentyczną, głęboką posługę Ojca Świętego Benedykta na rzecz Kościoła. Powiedziane zostało, że ostatnie słowa umierającego papieża brzmiały Jezus, ich liebe dich, co oznacza w języku niemieckim, ojczystym języku papieża: Jezu, kocham Cię. Jezu, ja Ciebie kocham. Nie sposób dla mnie nie wspomnieć, że kiedy się o tym dowiedziałem, ogarnęło mnie bardzo takie duże wzruszenie, ponieważ gdzieś te słowa umierającego papieża Benedykta przypomniały mi o słowach umierającego świętego Antoniego, który jako ostatnie zdanie na tym świecie wypowiedział: widzę mojego Pana. I uświadomiłem sobie, drodzy bracia i siostry, że te dwa zdania, Jezu, kocham Cię, Jezu, widzę Cię, są zdaniami, które są dla nas, niech będą darem i wejściem w ten nowy rok. Albowiem nowy rok kalendarzowy to zawsze taka symboliczna data. Nic się nie zmieniło od wczoraj przecież, oprócz kartek w kalendarzu. A jednak zdajemy sobie sprawę, że rozpoczyna się coś nowego. I kiedy rozpoczyna się w naszym życiu coś nowego, nowy rok, towarzyszą nam bardzo często postanowienia. O, przez najbliższe tygodnie siłownie będą pełne, bo ludzie sobie postanawiają zrzucić parę funtów po świętach. Potem to tak będzie coraz mniej, coraz mniej. Tak co roku jest. Mamy również wiele innych takich postanowień, które oby były bardziej e, trwałe niż te właśnie z, z funtami, z wagą. Ale kochani, nowy rok to przede wszystkim duża niewiadoma, ponieważ znamy naszą przeszłość, ale przyszłości nie znamy. Z pewnością mamy nasze życzenia, z pewnością mamy nasze marzenia, oczekiwania, ale nie wiemy, co nowy rok przyniesie. Niektórzy już wiedzą, że na przykład urodzi się dzieciątko w rodzinie. To wiedzą. A zatem jest to już pewne oczekiwanie. Nowe życie. Ale tak naprawdę, kochani, to my nie wiemy, co ten rok przyniesie. A jeżeli chrześcijanin czegoś nie wie, Czyli kończy się wiedza. W tym miejscu, moi drodzy, zaczyna się wiara. Gdybyśmy wszystko wiedzieli, gdybyśmy wszystko znali, tam nie byłoby miejsca na wiarę. Skoro nie wszystko znamy, szczególnie co dotyczy naszej przyszłości, a zatem nasza wiara zaprasza nas, aby złożyć to w ręce Pana Boga. Mówimy o tym zawierzyć. Mówimy o tym zaufać. Aby zawierzyć Bogu ten rok. Aby zaufać Mu, że On tam będzie. Bo, moi kochani, nie ma takiej sytuacji w naszym <laughs> życiu, żeby Boga nie było. To jest y, najwyżej nas tam nie ma przy Panu Bogu, ale Bóg jest zawsze z nami. A zatem, moi drodzy, kiedy rozpoczynamy ten nowy rok i patrzymy właśnie tak, jak Kościół nas dzisiaj zaprasza na Świętą Bożą Rodzicielkę, na Maryję, która, jak słyszeliśmy, wszystko rozważała w swoim sercu. A zatem postać Matki Bożej jest tu w tym pierwszym dniu Nowego Roku bardzo pięknie ukazana nam jako przykład, jako drogowskaz. To ona była drogowskazem życia świętego Antoniego i to ona z pewnością była drogowskazem życia Ojca Świętego Benedykta. A zatem, moi drodzy, skoro przywołaliśmy te dwie postaci, które niech nam tutaj towarzyszą, widzimy w świętych ludziach, wielkich ludziach, że oni potrafili zawierzyć swoje życie Panu Jezusowi. Jest nam z tym bardzo trudno czasami, ponieważ kiedy wszystko się układa po naszej myśli, jest prosto modlić się i jest nam dobrze. Natomiast kiedy pojawiają się w naszym życiu pewne trudności, pewne znaki zapytania, pewne niewiadome, obawy, tu już jest trudno iść i złożyć to w ręce Boże, zawierzyć, zaufać. I tu, moi drodzy, jeszcze raz pozwólcie, że przypomnę, przykładem i pomocą jest Najświętsza Maryja Panna, która całkowicie zawierzyła swoje życie w ręce Boga, stając się Jego służebnicą, stając się matką niepokalaną dziewicą, matką Pana Jezusa. Ale to nie wszystko. Jak wiemy i słyszymy to w modlitwach, jakie Kościół nam daje, Maryja jest również naszą matką.
A zatem, moi drodzy, rozpoczynając ten nowy rok i odprawiając tę piękną uroczystość ku czci Najświętszej Maryi Panny, zechciejmy zawierzyć jej, a przez jej ręce Panu Jezusowi ten czas, ten rok. Co zawierzamy? Składa się życzenia, żeby ten rok był lepszy niż tamten. Otóż od wczoraj ja te życzenia inaczej składam. Składajmy sobie, kochani, życzenia, abyśmy my byli lepsi. Nie rok, bo to abstrakcja. Abyśmy my byli lepsi niż to, co było. I moi drodzy, tu każdy z nas wie, gdzie można zrobić więcej miejsca dla Pana Jezusa. Wczoraj na Sylwestrze wydarzyła się taka bardzo ciekawa sytuacja. Goście sylwestrowi przynosili appetizers, przekąski i na stole przekąskami po prostu skończyło się miejsce. No i nagle się tak zastanawiamy, gdzie my to wszystko poukładamy, bo jeszcze goście przyjdą. Stół pełny, bardzo pięknie, że tyle przynieśli. I się tak zastanawiamy, co z tym zrobić. Otóż rozwiązanie było bardzo proste. Trzeba było poprzestawiać miseczki i talerzyczki i miejsce się zrobiło dla wszystkich, dla wszystkiego. To jest bardzo, bardzo ważny obraz, moi drodzy, w naszym życiu. Czasami nam się wydaje, że tam już się nic w moim życiu zmienić nie może. Otóż zawsze się może zmienić. I jeżeli mówimy o robieniu miejsca już nie dla appetizers, tylko tutaj duchowo dla Pana Jezusa, zawsze możesz poprzestawiać talerzyczki, miseczki, różne rzeczy w swoim życiu, żeby zrobić miejsce dla Jezusa, żeby Jego było więcej w twoim życiu niż w poprzednim roku. A zatem życzę wam, moi drodzy, nam wszystkim Jezusa. Życzę wam, nam wszystkim Maryi, ich świętej obecności. Życzę wam milczenia i pokory świętego Józefa, która była decydująca. Nie tylko mówimy, ale i czynimy. Przede wszystkim czynimy, mniej mówimy. Życzę nam wszystkim, żebyśmy potrafili, jak Najświętsza Panienka, rozważać sprawy Boże w naszym sercu. A wtedy, moi drodzy, niech naszym przewodnikiem tutaj będzie świętej pamięci ojciec Benedykt, Ojciec Święty. Będziemy mogli i my powiedzieć: Jezu, ja Ciebie kocham. Kocham Cię, Jezu.